Witam Cię w podcaście Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. W dzisiejszym odcinku Klaudia chciałabym pogadać o nic nie robieniu. Zapraszam Cię do odsłuchania bądź do obejrzenia tego odcinka. To co to jest to nic nie robienie? Czy teraz Twój umysł nie wysyła Ci takiego sygnału? No przecież to jest bez sensu. Jak to mam nic nie robić, nie wiem, siedzieć, leżeć albo w ogóle być? Przecież trzeba cały czas robić, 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 robić. A no właśnie, czy na pewno trzeba? Zastanów się teraz, czy taka idea robienia, ciągłego robienia, ciągłego bycia w działaniu jest naprawdę potrzebna przez cały Twój czas na tej ziemi. Zastanów się. Mam sobie teraz, mam sobie teraz taką małą refleksję. Mm, opowiem też na, trochę na swoim przykładzie, bo w jakiejś tam przeszłości mm, mega niewygodne było dla mnie nic nie robienie. Leżenie na kanapie, mm-mm. Odpoczynek, ale po co? Jakaś e, medytacja, jakiś relaks, jakiś czas dla siebie? No nie, bo przecież są ważniejsze sprawy niż chill, odpoczynek, nic nie robienie, bycie tutaj. No właśnie. Nie dawałam sobie na to przyzwolenia. Chcę zapytać ciebie, czy dajesz sobie przyzwolenie na nic nie robienie, na bycie, na doświadczanie tego, że leżysz na kanapie, że leżysz na dywanie, że nic nie robisz. Zadaj sobie pytanie, czy jest to, to dla ciebie komfortowe, czy nie. Czy na przykład odpoczywając sięgasz za chwilę po telefon, albo po książkę, albo po coś do jedzenia, odpalasz jakiś serial. Zapytaj siebie o to. Przywołaj jakąś sytuację, jakieś sytuacje życiowe z, z, z ostatniego czasu. Taka refleksja nad tym, czy potrafię nic nie robić, czy to sprawia mi komfort, czy to jest właśnie coś niewygodnego. Dla mnie to było mega niewygodne. Nawet moje ciało nie było przyzwyczajone do tego, bo leżąc na kanapie i nic nie robiąc, moje ciało było wkurzone. Moje ciało było w stanie zaalarmowania. Mojemu ciału było niewygodnie. No umysł też dopowiadał swoją historyjkę, ale, ale ciało podążało też za nim, tak? Także Jak dla mnie to była mega trudna droga, którą się udało odbyć. I teraz jest dużo bardziej komfortowo nic nie robić. No fajnie, fajnie, ale po co jest to nierobienie? Czy to nam coś daje? Czy jest z tego jakaś korzyść? Bo przecież musi być jakaś korzyść, skoro o tym mówię. No pewnie, że jest. Pierwszą i podstawową korzyścią jest to, że jesteś osadzony, osadzona w tu i teraz w rzeczywistości. Doświadczasz życia takim, jaki jest. Po prostu. Możesz leżąc, nic nie robiąc, czy siedząc, popatrzeć sobie po pomieszczeniu, w jakim jesteś, czy to na podwórku, czy to w środku. Możesz sobie patrzeć nawet na swoje dłonie. Może dawno ich nie widziałaś, nie widziałeś. Możesz popatrzeć na swoje stopy. Możesz wziąć lustro i popatrzeć na siebie, spotkać się ze sobą. No właśnie. Często tak robisz? Często spotykasz się ze sobą w tu i teraz, w chwili obecnej? Może twoja głowa jest w przeszłości albo w przyszłości, albo jest w tobie jakieś ciągłe niezadowolenie, frustracja i taki przy, wewnętrzny przymus działania, który nie pozwala zejść na ziemię i odetchnąć, złapać oddechu, nawet jednego, który jest tak niezbędny do tego, żeby znaleźć w sobie ciekawość na to, co jest wokół mnie i kim ja jestem. Myślę, że to jest mega ważne, żeby czasami odpuścić sobie przede wszystkim. Myślę sobie, że tak jak wszystko, to jest, yy, to nic nie robienie jest sztuką. Nic nie robienie, nie mówienie, tylko doświadczanie. Czucie tego, jaki jest świat, tego, jaki jestem ja, jaka jestem ja. Co aktualnie przeżywam, co aktualnie dostrzegam, co aktualnie czuję, może jakieś zapachy, może widzę jakieś piękne kolory, piękne przedmioty, których wcześniej nie dostrzegałam, nie dostrzegałam.
Bo mój umysł i moje ciało było zajęte tym, żeby do czegoś dążyć. Non-stop do czegoś dążyć. Nie dawając sobie chwili wytchnienia. Nie rób sobie tego. Masz wręcz obowiązek nic nie robić. Nie mówię, że zawsze, ale, ale czasami tak. Może otoczenie będzie się dziwić, że marnujesz cenny czas, którego tak naprawdę nie masz na własność, że w, w chwilach, w których nic nie robisz, możesz coś, coś zrobić, coś stworzyć, coś zdziałać, coś posprzątać, coś poukładać, możesz coś ugotować albo coś naprawić. Ale teraz pomyśl sobie, ile jest właśnie takich momentów, a ile jest momentów nic nie robienia. Takiego świadomego nic nie robienia. Takiego, w którym ty jesteś obecnością. W których ty po prostu jesteś. Nie musi być to wcale jakieś specjalne miejsce, jakieś specjalne okoliczności do tego, żeby nic nie robić. Myślę, że, że to ty decydujesz. Że nawet jeśli świat zewnętrzny bardzo wymaga od ciebie tego, żeby coś zrobić, a ty nie chcesz albo nie jesteś w stanie, bo potrzebujesz teraz właśnie robić nic, to wybierz to nic nie robienie. Bo jesteś osobą, z którą spędzasz całe swoje życie. dwadzieścia cztery godziny na dobę ze sobą jesteś, nawet jak śpisz. To też. Także zastanów się nad tym, czy może czasami, czasami warto sobie poodpuszczać. To też jest taki fajny czynnik, który y, pozwala nam złapać dystans do jakiejś sytuacji życiowej, które może są trudne, które może są niewygodne, gdzie nasz umysł chce zaraz coś naprawiać, coś tworzyć, rozwiązywać problemy. Bo wiesz, nie jest odpoczynkiem moment, w którym siedzisz i rozmyślasz nad tym, jak coś naprawić, tak? To, to, to nie jest moment nic nie robienia, to jest e, cały czas moment, w którym coś robisz, nawet e, nie stricte fizycznie, ale, ale na poziomie mentalnym, tak? A twoje ciało wtedy też pracuje, bo e, stawiasz się w stan zaalarmowania, czyli cały twój układ odpornościowy zaczyna działać, twoje narządy zaczynają działać, serce zaczyna szybciej bić, krew zaczyna szybciej krążyć. No, także Warto się nad tym zastanowić, nad tym nic nie robieniem. Okej, to podsumowując tak króciutko, warto nic nie robić i znaleźć w tym radość, przyjemność, spokój. Po prostu się tego nauczyć. Nawet jeśli na początku to nie będzie zbyt wygodne, bo myślę, że takie może być. A nie zawsze też musi być jakieś specjalnie wygodne, to po prostu to rób. I praktykuj nic nie robienie. Z korzyścią dla siebie i świata. Dziękuję Ci za uwagę, za dzisiejszy odcinek o nic nie robieniu. Napisz w komentarzu swoją refleksję na ten temat, co Ty o tym w ogóle myślisz. Zasubskrybuj nasz kanał. Możesz dodać tam jakąś ocenę. I cóż, no, do usłyszenia i do zobaczenia. Miłego nic nie robienia. Hej.